Poprowadzę Cię krok po kroku, abyś nauczył się korzystać z aplikacji Znajdź mój, czyli Znajdź mój iPhone, różnych kontaktów, różnych urządzeń i tak dalej Z iPhone'a lub iPada, ale najpierw chcę Ci powiedzieć, że jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o swoim urządzeniu, polecam obejrzeć opis tego filmu. Cóż, aplikacja Znajdź mój jest bardzo przydatną aplikacją i zawsze zalecamy jej skonfigurowanie, ponieważ jeśli pewnego dnia Twoje urządzenie zostanie udostępnione z dowolnego innego urządzenia na Twoim iCloud, będziesz mógł wiedzieć, gdzie się znajduje, czyli gdzie je zgubiłeś lub czy zostało skradzione. Gdzie jest teraz Twoje urządzenie? Jak to skonfigurować? Cóż, to bardzo proste. Przede wszystkim powinieneś wiedzieć, że musisz mieć załogowane konto iCloud na tym urządzeniu. Jak widać, w tym przypadku mam trzy różne urządzenia, mojego iPhone A, mojego Maca i moje AirPods. Cóż, te trzy urządzenia mają sesję zalogowaną na moim iCloud, dlatego widzę je zgrupowane w tym samym miejscu. No więc, jak to skonfigurować, jak to aktywować? No cóż, to bardzo proste. Przejdziemy do ustawień i gdy już będziemy w ustawieniach, klikniemy na nasz profil. Teraz, gdy będziemy w naszym profilu, klikniemy na B, ponieważ jeśli zgubimy nasze urządzenie,